Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak dodać muzykę do swojego filmu na YouTube. Także co najpierw musisz zrobić, to po prostu wrzucić ten film na YouTube. Wystarczy, że klikniesz utwórz, a następnie prześlij film i tutaj wrzucisz plik, który chcesz przesłać na YouTube. Kiedy już opublikujesz film albo dasz go na niepubliczny, możesz dodać do niego muzykę. Wchodzisz po pierwsze w treści, następnie wchodzisz w dany film. Więc dla tego przykładu posłużę się filmem na przykład tym. Kiedy już jesteśmy w ustawieniach tego filmu, to wtedy klikamy na edytor. W edytorze możemy kliknąć rozpocznij, no i tutaj musimy dodać sobie muzykę. Także mamy tutaj zakładkę dźwięk i klikamy przy niej plus. Jesteśmy tutaj już w tym plusie i tutaj mamy dowolny, duży wybór muzyki, którą możemy dodać do tego filmu. Na przykład klikniemy sobie tą. No i jak widzicie, muzyka dodała się do filmu i jest już rozciągnięta na całą długość filmu. No i ona działa. Także w ten sposób możesz dodać taką muzykę, kliknasz, kliku, klikasz zapisz, no i wtedy muzyka już jest w filmie. Musisz tylko pamiętać, że ta muzyka chwilę się dodaje, więc daj YouTube'owi kilka minut, żeby on tę muzykę przetworzył i dodał do twojego filmu. Potem już ta muzyka będzie gotowa, no i będzie dodana w twoim filmie. Także w ten sposób możesz dodać muzykę do filmu. Jeżeli ten materiał Ci się przydał, to pamiętaj o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę, a ja dziękuję Ci za oglądanie.